Witejcie wszyscy. Bardzo sie ciesza, że zaś wŏs widza. Dziśki, jako widzicie, to żech se trochę inaczyj sie ôblykła, bo to sōm, wiycie, take kiecki jeszcze ôd mojij prababci. No to żech se tak pōmyślała, że dziśki se tak ôbleka. A dziśki to żech wōm chciała chwila ino pedzieć ô tym, jak to poradzymy coś robić i ô tym w ôgōle niy myśleć. Bo patrzcie, tak to czasym je, że jak my coś zrobimy, abo zrobimy coś źle, abo fto coś zrobi źle, to my mu godōmy: „Ja, ty tam w ôgōle ô tym niy myślisz”. Moja babka mi tak godała, jak jŏ żech co poônaczyła, to ôna mi godała: „Ja, ty to robisz, ale ty niy myślisz ô tym, co ty robisz”. No, ale patrzcie, sōm take rzeczy, kere my richtig niy myślymy, a je robimy i ône skiż tego sōm dobrze zrobiōne. No bo patrzcie, spōmnijcie se, jak tyż sie uczyliście jeździć autym. No tōż pamiyntŏcie, jak to było. Tu mŏsz gaz, tu mŏsz hamulec, a tu mŏsz sprzyngło, a tu musisz wciś, a tu jeszcze musisz bieg przeciepnōńć, no i musisz do zadku patrzeć, czy cie co niy zaprzedzŏ, i do przodku, czy niy piźniesz we inne auto, i jeszcze zaglōndać na znaki, i jeszcze słuchać, co do nŏs tyn instruktor tam gŏdŏ. No tōż tego je tela, że tego niy idzie spamiyntać, ja? Znacie to. No i potym je taki mōmynt, kedy już tak tym autym poradzicie jechać, że ani niy musicie tak myśleć, a mōm tutaj tam przeciepnōńć tyn bieg, abo niy, a mōm tu wciś tyn hamulec, abo niy, ino tak jedziecie i to sie jakoś tak samo robi. No to psychologowie by wōm pedzieli, że sie wōm te jeżdżynie tym autym zautōmatyzowało. I to je fest dobrŏ rzecz, ale to niy ino chodzi ô take rzeczy, kere sōm trudne, no jak jeżdżynie autym, ino rōżne rzeczy take codziynne. No na przikłŏd, fto sie z wŏs zastanawiŏ, jako tyż sie myje zymby, abo jak sie wiōnże szczewiki? No niy zastanawiacie sie, pra? Bo to sōm take rzeczy, roztōmili, kere my sie zanauczyli za bajtla, jak to sie robi, no i już umiymy to robić i to jako tak je automatycznie. To je taki autopilot. I to je bardzo dobrŏ rzecz, bo nasz mōzg skiż tego poradzi se uszporować trochę energii. No bo pōmyślcie, co by to było, jakby my tak musieli myśleć, jako tyż zrobić krok, abo zrobić drugi krok, abo jako se siednōńć. No toż to by było niy do wytrzimaniŏ, jakby my ô tym wszyskim musieli myśleć. No tōż to sie wszysko robi automatycznie. No, tōż to je bardzo dobrŏ rzecz, ale jŏ bym jeszcze chciała pedzieć, jak skiż tego autopilota jŏ żech ô mały figiel niy wpadła pod auto.
A to było tak. Pojechała żech do Anglii uczyć sie ô psychologii, tyż jak sie z ludźmi pracuje i take to. No i żech w tyj Anglii była, a wy wiycie, no, że w tyj Anglii to te auta jeżdżōm po lewyj strōnie. No, no to jŏ tyż to wiedziała, niy? Ale jak jŏ żech przilazła na kraj ulicy i chciała żech przez ta ulica przeleźć, to mi sie tyn autopilot załōnczył. No i patrza w lewo. Niy ma nic. No to żech chciała przełazić, ale żech se w ôstatnij chwili spōmniała, kaj żech je. No tōż pryndko patrza w prawo, a tam pełno autōw. No to te auta przejechały, jŏ przelazła do połowy i zaś patrza w prawo. I nagle se myślã, ja babo, zaś źle patrzy, zaś musisz patrzeć w lewo. No i jako żech tak przilazła na tã drugõ strōna, ale to było fest ciynżko i żech musiała richtig uważać, coby mie tam jake auto niy rozjechało w tyj Anglii. A to wszysko skiż tego autopilota. No, to żech dziśki ino tela wōm chciała pedzieć. I co, pożegnōmy sie dziśki i jŏ by, mōm was bardzo rada i jŏ by tak se chciała, jakbyście tak mogli, a mŏcie radzi to, co robia, to dejcie ta łapka tam tako do gōry, ja? No tōż trzimcie sie, chowcie sie, pyrsk.